Hałas dla Ani! Ty się nie śmiej, ty będziesz następny. Ej, ziomek, nie łap tutaj takiej wczuty. Myślisz, że jesteś twardy, bo masz na koszulce Call of Duty? Ziomek, wyjdź za freestylu z nami. Ej, stary, widzisz, my jedziemy z freestylami. Ania zaraz przewinie tu dla was, dla niej brawa. Zobacz, stary, ona się tu nieźle będzie starać. Zróbcie dla niej hałas, dla niej teraz brawa. To mało, lecisz, lecisz, mała. Hałas! Nie chcesz zmarnować swojego życia.
Nie chcę zmarnować swojego życia.
Dlaczego?
Bo chcę zostać kimś w swoim życiu.
Kim?
Lekarzem albo grać w siatkę.
W siatkę byś chciała grać. Proste. Proste. A dlaczego nie warto marnować swojego życia? No, no, dlaczego nie warto marnować swojego życia?
Jest sens życia taki.
Spoko. Dlaczego jeszcze nie warto marnować swojego życia? Daj jeszcze kilka zdań. Dlaczego nie warto marnować swojego życia?
Można zostać kimś w życiu.
Kim?
Kim się chce.
Zróbcie wielki hałas dla Ani! Wyszła jesteś ważna. Dzięki wielkie. Dzięki wielkie.
Słuchajcie, e, słuchajcie, bardzo ważna rzecz.
Chcieliśmy podziękować tu na miejscu księdzu proboszczowi za to, że możemy tutaj być, za to, że zostaliśmy tu zaproszeni, że możemy też podziałać z wami. Trochę inaczej to poprowadziliśmy, ale wierzymy, że to, co mówiliśmy, zostanie w waszych głowach, rozkminicie pewne kwestie. I na pamiątkę chcemy zostawić też plakat oraz płytę tutaj, żeby ksiądz miał na plebanii u siebie.
Wielkie brawa, to mało. Słuchajcie, ksiądz proboszcz robi tu wielką robotę, gdyby również nie on, gdyby nie nauczyciele, gdyby nie dyrekcja, nie byłoby nas tutaj. Także oni odwalają coraz większą robotę od nas, mają o wiele większe doświadczenie. My chcemy być dla nich wsparciem, dlatego wielkie, wielkie brawa dla całego grona pedagogicznego.
Rozmawiamy z Łukaszem Bensiem i D J-em Jonasem, gośćmi na tegorocznych rekolekcjach w parafii andrychowskiej. Witam Was.
Cześć.
Powiedzcie mi, o czym opowiadacie na spotkaniach z młodymi ludźmi?
O tym, co się wydarzyło w naszym życiu i poprzez własne doświadczenie przestrzegamy ich, żeby nie wpadli w te problemy, w które my wpadliśmy i żeby uniknęli tych problemów, które, które my, które my mieliśmy w swoim życiu. Projekt Nie zmarnuj swojego życia składa się z trzech części. Pierwsza część to jest właśnie moja historia, druga część to jest część profilaktyczna przeplatana muzyką, trzecia część to jest konkurs. I jakby projekt jest skierowany do gimnazjów i do liceów w całej Polsce, ale nie tylko dla Polonii, również za granicą, bo mieliśmy okazję być trzykrotnie w Stanach Zjednoczonych i w Europie, w Belgii, we Francji i w Anglii. Także, także jeździmy wszędzie, mamy już ponad trzysta szkół, dwieście tysięcy uczniów i jakby mnóstwo dzieciaków po takich spotkaniach do nas pisze, chcemy ich wyciągać z tych uzależnień przez własne doświadczenie, żeby kiedyś w życiu mogli robić to, co kochają, żeby, żeby odkryli swój talent, swoją pasję, żeby mm, nie traktowali życia e, tak e, powierzchownie, że, że ono minie pstryk i, i w sumie niepotrzebnie, tylko naprawdę, że, że mogą się rozwijać w życiu, mogą kiedyś robić to, co kochają, mogą odkryć swoją pasję, talent, bo mnóstwo ludzi pytamy po prostu, e, kim chcą być w życiu i, i wiele, wiele sygnałów dostajemy, że nie wiedzą po prostu, kim chcą być, a my chcemy w nich zaszczepić ten, to pytanie, niech po prostu z nim zostaną i niech, e, i niech po prostu kiedyś w życiu się spełniają, naprawdę, bo
Osób nie wie.
Żeby nie stracili najlepszych lat, nie, swoich młodzieńczych, bo w tym wieku jest najlepiej wykorzystać swój umysł w ogóle, siebie do tego, żeby się rozwijać, czy to, żeby mogli tą wiedzę i doświadczenie też zebrać za darmo po prostu od nauczycieli, od ludzi starszych, no to to jest ich, ich sprawa, nie?
dokładnie. Mhm. Dokładnie.
Mogą lub nie mogą, raczej chcą lub nie chcą. Więc zachęcamy ich, żeby wykorzystali te swoje najlepsze lata do rozwoju, do tego, żeby zainwestowali ten czas, bo w przyszłości to przy, przyniesie owoce, a jak teraz zatracą ten czas, no to potem będą żałować i już tego się nie odwróci.
I jak oni reagują na wasz projekt, na wasze występy?
Bardzo pozytywnie, bardzo pozytywnie cieszymy się.
Choć na początku czasami nie wiedzą, o czym będzie i ich to
Mhm. Mhm.
Dokładnie.
może gryzie niektórych, bo są w tych rzeczach, o których gadamy, ale potem tak, ale potem widzą, że to jest wszystko życie naturalne i chcemy im pomóc tym, a nie, że przyjść, zrywać beret i siema, nie?
Dokładnie, bo prawda konfrontuje, prawda? Dokładnie.
Tylko dać im nadzieję, że da się, że można, że warto, nie?
Mhm.
Bo właśnie tutaj opowiadacie o swoich własnych doświadczeniach życiowych. A czy to nie jest tak, że każdy człowiek musi, żeby się czegoś nauczyć, to musi się nauczyć na własnych błędach? I czy takie coś, takie pogadanki, takie wykłady, nie wiem jak to nazwać, dają coś, przynoszą jakąś korzyść?
Mhm. Oczywiście, dlatego że po prostu e, profilaktyka jest bardzo ważna, dlatego że do mnie do szkoły nikt nie przyszedł i nie powiedział, że robię źle. W, na własnym, na własnym przykładzie, prawda? Ale osoby z większym doświadczeniem, w, osoby warto słuchać. I po prostu tak samo jak czerpiemy wiedzę od rodziców, którzy są od nas starsi, od nauczycieli, którzy mają wiele, wiele większe doświadczenie i słuchamy ich, no to nie mówimy, a nauczę się sam z książki, jak się nauczę, to będę umiał, tylko po prostu nauczyciel uczy w szkole i po prostu od niego czerpie tą wiedzę. Więc po prostu my też jeździmy i po prostu przez własne doświadczenie dajemy im, przestrzegamy ich, żeby nie wpadali w te, w te, w te złe towarzystwo, w te jakby używki, ale <clears throat> Myślę, że tak, każdy się uczy na swoich błędach, tylko po prostu my przestrzegamy, zanim oni jeszcze popełnią błąd,
Hmm.
Mhm.
tak?
Mogą pomyśleć, mogą to rozkminić też.
Mogą pomyśleć, żeby w ogóle w to jeszcze nie wchodzić, bo wiele osób jest, które już w to weszły na
No.
Mają taką szansę zadecydować.
przykład. Ale tak, ale są osoby, które jeszcze nie weszły i mamy mnóstwo wiadomości, miliony wiadomości na Facebooku, na mailach, po prostu mnóstwo wiadomości, gdzie oni szczerze piszą konkretnie, że po prostu dziękują nam, że naprawdę nigdy nie popełnią tego błędu, a często piszą, że po prostu popełnili ten błąd, ale chcą wyjść na prostą, mają już jakieś swoje przemyślenia, co, co robić w życiu.
Mm.
Więc naprawdę cieszymy się, że, że projekt przynosi duże owoce i, i no chcemy być jak najlepszym przykładem tutaj po prostu e, dla nich i staramy się po prostu ich jak najbardziej zmotywować. No największa uciecha dla nas jest, że kiedy, kiedy po prostu już po roku, dwóch, trzech dostajemy jakąś wiadomość po prostu, że byliśmy w jakiejś szkole trzy lata temu i ktoś zrezygnował z uzależnień, zaczął się rozwijać.
Mhm.
Jak chłopak w, w Lubiniu, u którego byliśmy, on grał w Zagłębiu Lubin, jego koledzy go ściągali na, na, na melanże, na
No, melanże, jakieś imprezy.
Mhm.
imprezy i on napisał do D J Jonasa, nie wiem, co mam zrobić, po prostu nie wiem, czy mam po prostu e,
Mhm.
I z nimi
imprezować z nimi, czy po prostu mam grać w piłkę. I Jonas mu napisał konkretnie po prostu, jeśli chcesz się rozwijać w piłkę, musisz zostawić to
Mhm.
odciąć się. No.
towarzystwo, musisz się odciąć. I on odciął się, zaczął grać, przyjechali skauci z Rapidu Wiedeń, ściągnęli go do Rapidu Wiedeń, a pół roku później dostał list z O P Z P N, że żeby trenować z
Żeby trenować z pierwszą kadrą,
Mhm.
pierwszą kadrą Polski przy boku Lewandowskiego, Błaszczykowskiego i tak dalej.
więc no, siedemnaście lat chłopak, nie? Więc
Więc za kilka lat go zobaczymy w telewizji i myślę, że po prostu to jest taki wielki przykład tego, że po prostu jeśli chcesz się rozwijać, iść do przodu, też posłuchać rady osoby, która naprawdę ma trochę większe doświadczenie od ciebie.
Mhm.
Po prostu to przyniesie wielkie owoce kiedyś i od tego zależy, jak bardzo się zmotywujesz. Jemu się bardzo poszczęściło, wierzę, że zobaczymy go w Lidze Mistrzów kiedyś w reprezentacji i I to jest ten przykład, że po prostu to nie jest tak, że to jest jedna osoba na, na całą Polskę, tylko po prostu wiele osób może tak się rozwijać, tylko po prostu to jest ta ciężka decyzja, że po prostu e, trudna decyzja, że po prostu ja zostawiam wszystko dla, dla swojej pasji, dlatego, żeby móc się rozwijać.
Mhm. Mhm.
No i cieszymy się, że, że po prostu pierwszy raz możemy być tutaj w Andrychowie. E, dziękujemy za zaproszenie księdza proboszcza, naprawdę super robotę, super robotę robi parafia,
pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy księdza proboszcza.
super robotę robi szkoła, także dziękujemy bardzo.
I jeszcze tak na koniec, jakbyście y, powiedzieli nam, jaki jest wasz przekaz, konkretny przekaz dla młodych ludzi.
Nie zmarnuj swojego życia.
Tyle.
Tak.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Jego imienia, dlatego drogę teraz ciężko przemierza.
Wszystko zmienia się, nie wiesz, gdzie jest sens.
Wszystko zmienia się, Nie wiesz, gdzie jest sens.
Prawda inna jest.
Prawda inna jest.
Chcesz na czymś oprzeć się, Gubisz głębszą treść.
Chcesz na czymś oprzeć się. Ja gubisz głębszą treść.
On jest.
Ja, on jest, on jest i wie.
I
Ja,
O, jest, jest. Dzięki.
Ekipę w pierwszej klasie liceum, która w dziewięćdziesięciu procentach już zawodowo lub półprofesjonalnie uprawiała jakiś sport i to byli znajomi, którzy w dziewięćdziesięciu procentach wiedzieli, że będą zawodowymi sportowcami. Więc to była ekipa, z którą na maksa zaliczałem progres, rozwijaliśmy się, mieliśmy treningi i widzieliśmy, że w przyszłości osiągniemy swoje cele, jak, jeśli chodzi o sport. Ale zmieniłem liceum e, sportowego na liceum ogólnokształcące, w Cieszynie kończyłem Kopernika. Tam trafiłem na ekipę e, w klasie, jaką miał Bęsiu na dzielnicy.